Cześć wszystkim! Dzisiaj omawiamy klasykę kina Rozmowę Francisa Forda Coppoli z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Film, który mimo upływu lat wciąż zadziwia swoją aktualnością i głębia. Śledzimy losy Harry'ego Calle, specjalisty od podsłuchiwania, który staje się zakładnikiem własnej profesji. Jego praca, polegającą na rejestrowaniu i przekazywaniu prywatnych rozmów, odciska piętno na jego psychice i życiu społecznym. W pewnym momencie sam staje się obiektem inwigilacji, doświadczając na własnej skórze ciężaru ciągłej obserwacji i podsłuchiwania. Ale o co tak naprawdę chodzi w tym filmie? Dlaczego stał się klasyka? To pytanie, na które postaram się odpowiedzieć. Rozmowa to studium karmy, prawa zwrotnego działania. Harry, przez lata perfekcyjnie wykonujący swoją pracę, nagle doświadcza jej konsekwencji. To jak klasyczny efekt bumerangu działania, które wydawały się bezkarne, wracają z potężna siła. Film pokazuje, że łatwo wpaść w pułapkę własnych działań, łatwo skrzywdzić innych, nie zdając sobie sprawy z potencjalnych konsekwencji. Rozmowa to przestroga. To przypomnienie, że dobro i zło powracają do nas. Im więcej dobra wnosimy w świat, tym więcej go otrzymujemy, choć nie zawsze jest to doceniane. Zło natomiast prowadzi do samotności i nieszczęścia. Film sugeruje, że powinniśmy dawać światu to, co sami chcemy otrzymać, pamiętając, że często musimy dać znacznie więcej, niż otrzymamy w zamian. Kluczem jest nasze nastawienie. Negatywne myślenie zatruwa nasze życie, podczas gdy pozytywne napełnia je radością i szczęściem. To my kreujemy swoją rzeczywistość. Film uczy nas, że życie jest pełne niespodzianek, że wszystko jest ulotne i warto podchodzić do niego z dystansem i ironia. Nie warto przywiązywać się do materialnych dóbr ani użalać się nad losem. Najważniejsze jest docenianie siebie i pielęgnowanie wewnętrznego szczęścia. To ono jest źródłem prawdziwej siły i spokoju. Rozmowa to film głęboki, prowokujący do refleksji, a zarazem niezwykle wciągający. To prawdziwa perełka kina, która zasługuje na uwagę każdego widza. Gorąco polecam.